Tomek!
Kolejne morderstwo. Zero dowodów. Same poszlaki. Ta robota mnie wykończy. Nie obędzie się bez ekspertów.
Owady jest to najliczniejsza grupa organizmów na Ziemi. Znanych jest ponad milion gatunków. Są to zwierzęta, które towarzyszą człowiekowi nie tylko za życia, ale także i po jego śmierci. Nauka o owadach określana jest mianem entomologii. Owady zasiedlają większość typów środowisk. Te, które wybierają zwłoki jako miejsce rozwoju i żerowania, nazywamy owadami nekrofilnymi i to właśnie one są obiektem badań entomologów sądowych. Owady nekrofilne mogą być przydatne w ustalaniu czasu, miejsca i przyczyny śmierci.
W praktyce umożliwia to oszacowanie czasu śmierci poprzez porównanie tego zestawu owadów, który stwierdziliśmy na zwłokach, z wynikami wcześniejszych badań nad sukcesją prowadzonych w kontrolowanych warunkach terenowych, na przykład na zwłokach świni domowej.
Mówią, że ofiara zginęła 14 dni temu. Właścicielka tego mieszkania niedawno zniknęła. Może to ona. Może znajdę tu jakiś ślad. Lakier do paznokci. Ten sam miała na sobie ofiara w momencie śmierci.
Na pewno stoją tu 2 tygodnie. Zgniłe resztki jedzenia. W kalendarzu wpisano ma randkę. Data się zgadza. Ale z kim?
Owady mogą być także pomocne w ustalaniu miejsca śmierci. Znając preferencje owadów w odniesieniu do typu środowiska, w jakim występują, ponieważ niektóre preferują tereny otwarte, inne natomiast lasy, można ustalić, czy zwłoki były przenoszone, a czasami nawet jaki typ środowiska był tym pierwotnym miejscem ich rozkładu.
Spece twierdzą, że wcale nie umarła w lesie. Ktoś ją załatwił gdzie indziej. Przegonił przez pole. Dał jej tam gnić parę dni. Psychol. Biedna dziewczyna. Na podstawie tych informacji mogę zawęzić obszar poszukiwań.
W późnych etapach rozkładu zwłok brak jest tkanek miękkich, które normalnie wykorzystywane są w analizach toksykologicznych. W takich przypadkach z pomocą mogą przyjść nam owady. Żerując na zwłokach, owady wprowadzają do swojego ciała substancje, które znajdują się w spożywanych tkankach. Substancje takie jak narkotyki czy leki. W związku z tym możemy wykorzystać w analizach toksykologicznych owady i w ten sposób wykryć substancje, które były przyczyną zgonu.
Przyczyną śmierci był cios, ale zabójca ułatwił sobie sprawę, podtruł ofiarę. Skorzystał z leku, trudno dostępny, tylko na receptę. Wśród znajomych ofiary jest jeden farmaceuta. Ma domek letniskowy na obszarze moich poszukiwań. Czas złożyć mu wizytę.
Badania, o których mówiliśmy, są realizowane we współpracy Wydziału Prawa i Administracji oraz Wydziału Biologii Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu.